Czy każdy ząb mądrości trzeba usuwać? Co naprawdę decyduje o tym, czy ósemki powinny zostać, czy muszą zniknąć?
Zęby mądrości to popularna nazwa trzecich ostatnich trzonowców. Są to zęby, które pojawiają się z wiekiem najpóźniej, stąd pewnie taka nazwa. Ponieważ pojawiają się późno, to również ich funkcja nie zawsze jest potrzebna. Po drugie, wychodząc tak późno, często nie ma już na nie miejsca. Wówczas pojawiają się komplikacje. Te zęby czasem wychodzą właśnie w pozycji, w której nie da się ich doczyścić, albo w pozycji, w której mogą uszkadzać inne zęby. W takich sytuacjach zęby mądrości dobrze jest usunąć. Natomiast jeżeli ich wyrzynanie i ich ustawienie jest prawidłowe, wówczas nie ma wskazań do tego, żeby je usuwać tylko dlatego, bo są trzecimi trzonowcami. Jeżeli dodatkowo jeszcze uczestniczą w żuciu, to tym bardziej jest to zawsze jakiś dodatkowy ząb, z którego korzystamy i który powinien zostać w ustach.
Czy usuwać ósemki, zanim zaczną sprawiać problemy?
Nie, na pewno nie wykonuje się usuwania zębów mądrości tylko dlatego, bo są zębami mądrości. Musi być jakieś dodatkowe wskazanie, ale to o tym zawsze powie lekarz, jeżeli taki ząb należy usunąć.
A gdy pacjent chce usunąć zęby mądrości profilaktycznie?
Myślę, że żaden lekarz nie wykona zabiegu, do którego nie ma wskazań.